O to jeszcze zapytam, ale chciałem porozmawiać o współpracy z dostawcami. No bo to jest tak, że hurtownik, w tym przypadku Makro, gdzieś tam negocjuje jakieś warunki z dostawcami. No i też Odido później musi w pewien sposób egzekwować, czy egzekwować od swoich franczyzobiorców te warunki sprzedażowe. Jak, że tak powiem, się to dzieje? Bo to jest problem, który jest dużym zawsze wyzwaniem dla zarządców sieci franczyzowych. Jak wy sobie z tym radzicie?
Oczywiście mamy nie tylko gazetkę, która jest jednym z takich głównych narzędzi do tego, żeby tą przynajmniej promocyjną ofertę unifikować w całej sieci. I tutaj to jest jedno z naszych narzędzi do rozmów z dużymi producentami, ale oczywiście też poprzez specjalne programy dedykowane dla franczyzobiorców, specjalne programy retro czy dofinansowania do zakupów. Sprzedaż tą rozpoznajemy po wizytach naszych klientów, detalistów w halach makro i do tego dostosowywujemy i przygotowywujemy specjalne programy dla naszych franczyzobiorców.
Można chociaż parę słów o tych programach, o tych programach retro, o tych warunkach, na jakiej zasadzie się to odbywa?
To zależy od umów z producentami. Z każdym producentem mamy umowy, w których określamy sobie, jaka też jest ich rola dla naszych franczyzobiorców Odido, nie tylko dla całego rynku, który obsługujemy, niezależnego, ale też dla sklepów Odido.
Okej. Okej. Panie Łukaszu, mówił Pan o tej wygodzie, o tym, że klienci oprócz tych sztandarowych, zawsze popularnych kategorii charakterystycznych dla małych sklepów coraz częściej poszukują produktów wygodnych, no a takimi produktami są z pewnością produkty z kategorii horekowej, umówmy się, czyli jakieś ciepłe przekąski, kawy, coś na smacznie, na gotowo i na szybko. No i też chciałem zapytać, czy wy w Odido zamierzacie rozwijać tego typu kategorie, jak na przykład no właśnie produkty gastronomiczne, ciepłe przekąski, hot dogi to taki sztandar po prostu teraz. Jak to wygląda u was, albo jak będzie wyglądało?
Ja myślę, że tu nie ma odwrotu już od tego kierunku i od tego trendu na rynku. Jak obserwujemy to od kilku lat, bardzo mocno się to spopularyzowało i bardzo mocno przyzwyczaiło konsumentów do korzystania z tego rodzaju rozwiązań. Tak? Jeśli jestem głodny, to chcę ten głód jak najszybciej zaspokoić. Bardzo często wychodząc już na progu sklepu, chcę konsumować ten produkt. Stąd tak popularna robi się kanapka, hot dog, o którym Pan wspominał. My oczywiście ten trend obserwujemy i absolutnie widzimy potrzebę uczestniczenia.
Ale nie wszędzie, nie wszystko i nie w tym samym czasie. Tak? Musimy widzieć zróżnicowanie naszych sklepów, zróżnicowanie lokalizacyjne, gdzie ta potrzeba i szerokość tego asortymentu jest dużo większa. I lokalizacje, które jeszcze muszą poczekać chwilę do tego, żeby ten czas przyszedł dobry. No, oczywiście musi, tak wysoka marża też jest atrakcyjna, natomiast no, musimy patrzeć też na straty na tych kategoriach, także no, tak jest.
Tak, no bo to są produkty świeże, które gdzieś tam szybko się psują, no i jeżeli się nie sprzedadzą, to wygenerują stratę. Ale to jak w takim razie teraz wygląda ta oferta, że tak powiem, w Makro, w Odido?
My w dwóch obszarach chcemy to budować. Pierwszy obszar to oczywiście korzystać z synergii takiej, którą mamy w Horece jako Makro i budować asortyment gotowy i ułatwiający przygotowanie posiłków w domu, czyli wszelkie produkty garmażeryjne, mączne, które faktycznie konsumenci w Odido szukają po to, żeby skrócić czas przygotowania posiłku i ułatwić ten czas, tak? Na tygodniu bardzo często nasi klienci są bardzo zabiegani, więc oni mają coraz mniej tego czasu na przygotowanie obiadu czy kolacji w domu. I tutaj to jest obszar produktów, które kupuję w sklepach Odido po to, żeby szybciej i łatwiej przygotować posiłek w domu. To jest jeden obszar produktów i tutaj poszukujemy synergii z Horeką, żeby tą ofertę wzbogacać, wyróżniać się tą ofertą, jeżeli chodzi o sieć Odido. Drugi obszar to są produkty ultra świeże, bardzo szybko, do bardzo szybkiej konsumpcji. Czy to jest kanapka, czy to jest wrap, czy to jest panini. I tu poszukujemy możliwości i partnerstw, gdzie nasi klienci przez naszą zamawiarkę M-Shop Trader mogą do lokalnego wytwórcy tego rodzaju produktów złożyć zamówienie. To jesteśmy w planie budowania takiej oferty dla naszych klientów sieci Odido.
Czyli rozumiem, że to dopiero się wydarzy w przyszłym roku być może, ale jeszcze, że tak powiem, na pełną skalę to dopiero będzie.
Pytał Pan o trendy, na pewno w tym trendzie chcemy podążać.
Okej. Dobrze, to jeszcze w kontekście, no może nie trendów, ale wspominał Pan o nowym formacie. Ja chciałem zapytać o koncept Elevate. Jak następuje rozwój tego formatu? Ogłaszaliście go jakiś czas temu, no dosyć głośno. Z tego co wiem, to kilkaset sklepów, około 200, 300 sklepów już zostało przetransformowanych do tego formatu.
300 sklepów w tej chwili. Tak.
Jakie są wnioski, jak postępuje ta transformacja, jak wy ją oceniacie?
Tak. Pierwszą rzeczą to jest to, że nasz format, czy propozycja, którą mamy w formacie Elevate, jest dość unikatowa na rynku, bo obejmuje bardzo kompleksową obsługę naszego klienta, naszego partnera, trochę podobną do obsługi w twardej franczyzie, pozostawiając dalej przedsiębiorcę w dużej niezależności i w absolutnej takiej decyzyjności po jego stronie. Co mam na myśli? Mam na myśli to, że <clears throat> budujemy od samego początku wspólnie sklep z klientem, tak? Czyli rozmawiamy na temat właśnie tych potrzeb konsumenckich, tego lokalnego klienta, konsumenta, który przychodzi do sklepu i na tej podstawie proponujemy nowy układ sklepu, tak? Włącznie z wszystkimi standardami. Kolejnym etapem jest przygotowanie rekomendowanych list asortymentowych. Jeżeli wiemy, kto i po co przychodzi do sklepu, to wiemy, jak skonstruować każdą kategorię asortymentowo i jak ją ułożyć na półkach, żeby była jak najbardziej marżowa, jak najbardziej zyskowna. Trzecim elementem to jest, zastanawiamy się nad wyposażeniem sklepu. Co inwestować, ile inwestować, co się zwróci, w jakim czasie i w co warto w danej lokalizacji zainwestować. I tu Makro współuczestniczy w tej inwestycji. Tak? My się dogadujemy, ok, część inwestycji jest po stronie naszego klienta, część inwestycji my jako Makro ponosimy, podpisując odpowiednią umowę z klientami. No i czwarty element, myślę, że najbardziej unikatowy, to budujemy wspólnie z klientem sklep, czyli przeprowadzamy przez dość trudny proces przebudowy sklepu. Tak? To my koordynujemy dostawców, my umawiamy cały proces przebudowy. I to po otwarciu już tych 300 sklepów cieszy się największym takim uznaniem klientów. Ok, wy pomogliście mi faktycznie przejść przez to, sam nie wierzyłem, że mi się to uda, teraz już jestem w nowym formacie, mam nowy sklep. To jest duże, duże wsparcie zespołu otwarciowego, który pracuje wspólnie z klientem. No i piąty element jest stała opieka naszych partner menadżerów, przedstawicieli handlowych, którzy nie tylko przyjeżdżają do klientów czysto transakcyjnie, tak? Czyli przedstawić oferty handlowe, czy przedstawić oferty produktowe, ale też angażują się w rozmowę z klientem na temat postrzegania tego sklepu przez konsumenta, poprzez ułożenie produktów na sklepie, poprzez oznakowanie tego sklepu, poprzez wszelkie doradztwo związane z tym, co jest ważne z punktu widzenia konsumenta dla klienta.
Czyli rozumiem, że na 2024 rok plany są takie, żeby nadal rozwijać i wdrażać ten koncept no, maksymalnie szeroko, jak rozumiem.
I szybko.
I szybko.
Dokładnie.
Okej. Dobrze, Panie Łukaszu, to tak podsumowując już trochę chciałem zapytać o Te trendy i wyzwania, z którymi będzie musiało zmierzyć się Odido, ale też w ogóle szerzej kanał convenience w nadchodzących miesiącach. No bo okej, jasnym jest, że to są takie rzeczy ogólnorynkowe jak wzrost kosztów, walka o budowanie większego koszyka, ale może są jakieś charakterystyczne wyzwania, z którymi wy się musicie mierzyć.
Ja patrzę oczami swoich klientów Odido, czyli rynku niezależnego sklepów. Myślę, że pierwszym takim elementem, z którym musi się zmierzyć Odido i rynek niezależnych sklepów, to jest, nazwę to technologiczny trend. Czyli konsumenci coraz częściej poszukują ułatwienia procesu całego zakupu, poszukiwania ofert, nie wiem, choćby kasowania produktów na sklepie poprzez technologię. Tak? Mam tu na myśli czy kasy samoobsługowe, czy bezobsługowe w ogóle zakupy, wybór oferty poprzez narzędzia, poprzez smartfona, czy aplikacje, tak dokładnie, przez komunikację właśnie digitalową.
Aplikacja.
I to dla rynku niezależnego jest dużym wyzwaniem i dla sklepów Odido, nad czym intensywnie teraz pracujemy, bo wiemy, że konsument nasz tutaj w Polsce bardzo szybko adoptuje się i bardzo szybko i chętnie używa tego rodzaju rozwiązań, tak? Czy to są, o których wspominałem, chociażby sam proces, nie wiem, poszukiwania oferty i też komunikacji takiej na bieżąco z klientem. Ja chcę wiedzieć dzisiaj, co która sieć ma dla mnie do zaoferowania w danej lokalizacji, gdzie się znajduje. I to jest trend i wyzwanie, nad którym musimy bardzo intensywnie pracować. Drugi obszar to jest obszar produktowy. Moim zdaniem tu będzie się rynek mocno rozwijał w kierunku tych produktów wygodnych, które właśnie skrócą czas przygotowania posiłku, które ułatwią przygotowanie tego posiłku, ale w kategorii świeżych i ultraświeżych produktów. Mrożone produkty oczywiście zawsze będą miały swoje miejsce i rolę na sklepie, ale coraz częściej i coraz chętniej konsument będzie sięgał po produkty świeże, ultraświeże, które faktycznie są już na tyle obrobione, że mocno skrócą czas przygotowania tego posiłku.
Proszę. Ja. <laughs> Okej.
Jako przykład podam, pewnie już mało osób pamięta o takim procederze około 20, kilkanaście, 20 lat temu, jak wyglądało przygotowanie obiadu w domu, a szczególnie takiego dodatku jak surówka, gdzie się tarło marchewkę od samego początku, różne rzeczy.
Okej, dobra. Proszę. Tarło. Na tartce.
Teraz ja nie znam Żadnej osoby, która by tego nie robiła, jeżeli nie jest pasjonatą albo jeżeli nie chce uzyskać jakiegoś konkretnego smaku. Oferta tego rodzaju dodatków do obiadu jest tak szeroka na rynku i jest to oferta świeża lub ultra świeża bardzo często, która właściwie zmieniła całkowicie tą czynność, którą robiliśmy wcześniej.
Wspominał Pan o cyfryzacji i zwracał uwagę zwłaszcza na taki rozwój cyfrowy w kontekście konsumenta, czyli żeby on miał łatwiej, żeby mógł sprawdzić ofertę, żeby mógł szybciej zrobić zakupy, kasa samoobsługowa, te sprawy. A jak to jest na linii franczyzodawca, franczyzobiorca? Czy tutaj jakieś wdrożenia <clears throat> technologiczne planujecie? No nie wiem, Eurocash ma chociażby swoją innowacyjną platformę handlu, która mu gdzieś tam pomaga komunikować się z franczyzobiorcami. Jak to w Waszym przypadku wygląda?
Jak najbardziej tak, już w tej chwili mamy rozwiązania wspólnie z naszymi partnerami z branży IT, gdzie proponujemy systemy do zarządzania, nie tylko do systemy sprzedażowe dla sklepów, ale systemy do zarządzania tą sprzedażą, do odpowiedniego marżowania produktów, pozycjonowania cenowego, do odpowiedniego jakby odpowiedniej świadomości, co w moim sklepie się sprzedaje, na czym ja zarabiam, co powinienem rozwijać, a co powinienem zmniejszać, co powinienem redukować.
To na koniec, co będzie kluczowe dla tego małego, niezależnego handlu w najbliższych latach, ażeby oprzeć się, no umówmy się, ekspansji dużych sieci? Bo to nie jest tak, że ten mały, niezależny handel jest spisany na straty, ale pewne zmiany musi przejść. Jakie takie kluczowe?
Przede wszystkim to musi znaleźć taką swoją tożsamość na rynku względem konkurencji, określić sobie, czym będzie konkurował na tym lokalnym rynku, po to, żeby zachować tego konsumenta, tak? Tak jak mówiłem, moim zdaniem franczyzobiorcy i przedsiębiorcy niezależni są coraz bardziej świadomi. Oni coraz bardziej potrzebują konkretnych i kompleksowych rozwiązań dedykowanych dla ich lokalizacji, dla ich sklepu, niż czystej oferty transakcyjnej, tak, że sprzedamy im napój gazowany w jakiejś niskiej cenie. Oni potrzebują coraz, coraz bardziej i coraz częściej nam to komunikują, że potrzebują więcej informacji o tym, jak mają wygrywać na tym lokalnym rynku. Jeżeli chodzi o Odido, my ten kierunek sobie określiliśmy, tak, że oczywiście chcemy być codziennym sklepem, chcemy być sklepem, gdzie lokalni konsumenci przychodzą na codzienne zakupy, ale też naszym wyróżnikiem zawsze jest po pierwsze franczyzobiorca, który zna swoich klientów, bardzo często z imienia, I zna ich potrzeby dokładnie i buduje swoją ofertę i buduje swoją atrakcyjność swojego sklepu na bazie świeżych i lokalnych produktów.
Jak Państwo słyszą, jest miejsce dla handlu niezależnego w Polsce, handlu, który opiera się na niedużych sklepach, ale doskonale znających potrzeby swoich konsumentów. No ale tak jak tutaj, Panie Łukaszu, w naszej rozmowie padło, to kilkukrotnie ten handel musi być nowoczesny. I jeżeli ma on przetrwać, ma rywalizować z dużymi sieciami, no to oczywiście tę nowoczesność trzeba zaimplementować, najlepiej przy wsparciu osób, które się na tym znają i które mają odpowiednio duże doświadczenie. Państwa i moim gościem był Łukasz Terelak, starszy kierownik do spraw handlu Odido Makro Polska. Dziękuję, Panie Łukaszu, za tę dzisiejszą rozmowę. A my, Szanowni Państwo, widzimy się już niebawem przy kolejnych naszych rozmowach. Zaglądajcie na nasz kanał na YouTubie, subskrybujcie go, koniecznie zaglądajcie na nasz portal www.wiadomościhandlowe.pl. Tam wszystkie niezbędne informacje o tym, co w polskim, ale nie tylko polskim handlu się dzieje. Zaglądajcie, czytajcie, oglądajcie. Michał Kokoszkiewicz, do widzenia.